Język polski podzielono na dwie części. Najpierw uczniowie pisali dwa krótkie wypracowania, później wypełniali test. Wypracowania będą sprawdzać członkowie komisji powołanych przez kuratorium, a testy sprawdzi komputer. O tym, kto zostanie przyjęty do szkoły średniej, zadecyduje liczba punktów uzyskanych na egzaminie i średnia ocen ze świadectwa.
Było bardzo fajnie, tematy nie były zbyt trudne, atmosfera była też bardzo miła, po komisja w ogóle nie chodziła, nie przeszkadzała nam. No było naprawdę bardzo miło.
Nerwy? Nawet się nie denerwowałam, ale nie wiem, jak mi poszło, to się okaże.
Długo się przygotowywałyście?
Y, Ja się nie przygotowywałam. W ogóle. Ja się troszeczkę nauczy, uczyłam się systematycznie przez osiem lat i to mi myślę, że wystarczyło.
Zdawanie egzaminu do szkoły średniej we własnej podstawówce to dobry pomysł, mówią nauczyciele.
Jest to na pewno czynnikiem takim mobilizującym, a jednocześnie chyba mniej stresującym.
Żeby było bardziej obiektywnie i sprawiedliwie, podczas egzaminu z języka polskiego na sali nie ma polonistów, a na matematyce matematyków.
Żeby nie było żadnych sytuacji takich konfliktowych, że na przykład nauczyciel, który uczy to dziecko przez lat sześć czy pięć, no miałby ochotę podpowiedzieć.
Oficjalne wyniki egzaminów uczniowie poznają osiemnastego czerwca. Także w tym dniu otrzymają świadectwa. Szkoły średnie muszą ogłosić listy przyjętych przed drugiego lipca.